Mimo że sprinterką już nie jest, to w życiu tempa nie zwalnia. Dzisiaj spotkamy się z dziewczyną, która osiągnie każdy cel, który sobie założy. Magda, gdzie jest twoje miejsce? Bieżnia, nie wiem, góry, czy może w ogóle Śląsk?
Myślę, że Śląsk to moje miejsce, bo mimo wszystko tutaj się urodziłam, tutaj kilkanaście lat trenowałam i tutaj jest moja historia, po prostu się tutaj zaczęła i myślę, że będzie jeszcze się tutaj kontynuowała. Tutaj czuję, że jest mój dom.
Jak trafiłaś w ogóle na bieżnię?
Już w podstawówce zapisywałam się na wszystkie zawody, jakie tylko były możliwe i już marzyłam o tym, żeby biegać, tylko kompletnie nie wiedziałam, jak się za to zabrać. I w końcu trafiłam na trenera Widerę, który mnie wypatrzył na zawodach i dostałam zaproszenie do klasy sportowej. Więc już wtedy spełniały się moje pierwsze marzenia tutaj z bieganiem. Także w wieku 13 lat ta historia się rozpoczęła. Nie miałam żadnego talentu specjalnego <laughs> do biegania, raczej byłam jedną z najwolniejszych osób.
O proszę.
Wytrzymała też nie byłam specjalnie, także tylko i wyłącznie tym, że systematycznie wykonywałam wszystkie treningi, jakie były prowadzone i zalecone też, żeby robić samemu, robiłam jako jedyna, także to była droga do pierwszych osiągnięć, do pierwszych medali Mistrzostw Polski, no a później już wyżej Mistrzostw Europy i później jeszcze Mistrzostw Świata. <laughs>
Zaczęłaś, jak byłaś małym dzieckiem? Już gdzieś tam cię nosiło? Biegałaś, lubiłaś po prostu biegać? Czy lubiłaś rywalizację może?
O, lubiłam rywalizację, to na pewno. Czułam, że mam, powiedzmy, większe możliwości niż inni i miałam taką smykałkę do tego sportu. Próbowałam różnych dyscyplin, koszykówka, pływanie i zdecydowanie sporty indywidualne to było coś, co mi się bardziej podobało, bo w drużynowym się kompletnie nie odnajdywałam. Zaledwie 4 lata temu jeszcze byłam w czołówce świata, a teraz już zupełnie mnie to nie interesuje.
No właśnie, sprintem przebiegłaś z bieżni w ogóle w zupełnie inne miejsce. Co się stało?
No dokładnie, bardzo dużo się stało. Przede wszystkim zauważyłam po kilkunastu latach treningu, że to nie jest zupełnie to, co było na początku, że ja już przychodzę i mi się nie chce trenować. Po prostu nie mam tej radości, nie mam tej pasji. Zauważyłam, że nie sprawia mi to takiej radości jak kiedyś Nie dostałam się na Igrzyska Olimpijskie w Rio, które były moim, myślę, marzeniem życia wtedy, którym poświęciłam wiele lat przygotowań. To był dla mnie wtedy trudny czas, bo można powiedzieć, <laughs> straciłam wszystko, na co pracowałam i nikt tego w ogóle nie rozumiał nawet, jak to było dla mnie ważne. Także zostałam z taką, można powiedzieć, pustką i tą pustkę bardzo szybko wypełniły góry. Miałam wtedy najdłuższe wakacje w życiu i zupełnie spontanicznie z bratem pojechaliśmy na Mont Blanc. Ja zupełnie nie miałam obycia ze sprzętem, jakiegoś tam technicznego przygotowania, także tylko i wyłącznie mentalne, <laughs> że na pewno dam radę i tak mi się uda, także ten Mont Blanc nam wypalił, weszliśmy na szczyt i ja już wtedy poczułam, że bardzo mi się to podoba i że mam bardzo duże predyspozycje do tego, żeby to robić jeszcze lepiej, jeszcze wyżej. I wtedy już po powrocie zdecydowałam, że na pewno chcę iść na Mount Everest. <laughs> Także
A co cię wciągnęło w tych górach? Co ci się tak bardzo spodobało, że postanowiłaś w to pójść?
no takie pokonywanie właśnie własnych granic, właśnie to, że to było zupełnie nowe dla mnie, a mimo wszystko potrafiłam bardzo szybko się w tym rozwijać. Atmosfera, krajobrazy, natura, po prostu to kocham i sprawia mi to przyjemność, radość. Lubię tą atmosferę w obozach, tą organizację wszystkiego. To, że jest to dla mnie wyzwaniem, bo podjęcie próby zdobycia tych 14 ośmiotysięczników to było też tak silne marzenie, które zadecydowało o tym, że jednak postawiłam na góry. I ja nie polecam takiego tempa, jaki ja mam, bo tutaj cały czas podkreślam, co ja robiłam przez prawie 15 lat dzień w dzień, kilka godzin dziennie. Trenowałam do granic wytrzymałości. Kończyłam trening w stanie prawie nieprzytomności, wymiocin i po prostu masakry. <laughs> Także bardzo ciężkie treningi, których mi po prostu organizm nie zapomina i żaden człowiek nie powinien się tutaj porównywać, można powiedzieć, do mnie, bo no tutaj ta ilość tych treningów jest naprawdę ogromna i można spełniać oczywiście te górskie marzenia, ale każdy powinien mieć swoje tempo. Nie polecam się śpieszyć, bo góry są mimo wszystko bardzo niebezpieczne i bardzo łatwo tutaj o wypadek czy nawet o śmierć.
Cały czas mówisz, że ten trening mentalny jest bardzo ważny w sporcie, zwłaszcza w tym, co ty też robisz. Powiedz mi coś więcej.
Psycholog mi powiedział, że Magda, masz psychikę mistrza olimpijskiego. Ja się nie boję marzyć, bo wiem, że niezależnie jak trudną rzecz będę chciała zrobić, to jestem w stanie to zrobić. Już sobie to udowodniłam po prostu wielokrotnie, na początku mniejszymi rzeczami. Zaczęłam brać po prostu się za większe rzeczy. I też się okazało, że wszystko jest możliwe. Ta wiara, te niepoddawanie się, bo będziemy mieli mnóstwo upadków, porażek i wszystko będzie szło nie po naszej myśli. To jest zupełnie tutaj normalne. To nic nadzwyczajnego, że nie wszystko tutaj się układa i trzeba być cierpliwym.
Dziękuję ci bardzo. Trzymam kciuki za przyszły rok.
Dzięki.
Dziękuję bardzo za Waszą uwagę. Kliknijcie tutaj, żeby zasubskrybować mój kanał i być na bieżąco. Do usłyszenia.